Witajcie, drodzy przyjaciele. Dziś nadaję z magicznego Bukit Lawang, które mieści się niedaleko mojego odludzia, bo jakieś 15 minut drogi, ale elektrycznym pojazdem Sylwii. Więc dlatego tu jestem. Mogłam sobie pozwolić, gdyż droga teraz już nie pochłania połowy mojego dnia, a jestem z wizytą u starego przyjaciela, który potrzebuje trochę pomocy marketingowej. Okazuje się, że dla elektrycznej miotły, jaką sprawiła mi Sylwia, taki mostek jak na przykład ten nie jest już żadną barierą. Na piechotę, na tych ruchomych mostkach, to mam lekki lęk wysokości, jeszcze się nie przyzwyczaiłam. Ale teraz mocno trzymam się w siodle i nawet już tak nie buja. Bardzo dawno tu nie byłam, chyba ponad rok. Ale mój stary przyjaciel, Jungle Boy, zastukał do mnie przez Messengera z zapytaniem, jak sobie radzę. Bo on kiepsko również nie ma turystów. A prowadzi on przepiękny ośrodek swojego kuzyna. Idę z misją. Z misją do Keli. Z misją wsparcia. Żeby dopomóc w reklamie, w pozyskaniu klientów z Europy. Chcemy zrobić filmik reklamowy i połączyć siły, ale dopiero jest to projekt i zbieramy materiały. Kela to typowe dziecko dżungli. Gdy po raz pierwszy wylądowałam tutaj z grupą turystów z Polski, wszyscy byliśmy zadziwieni jego umiejętnościami. O czym napisałam obszerny artykuł do Globetrottera. A teraz zbieramy materiały do filmu. No i obydwoje musimy podszkolić swój angielski, by nasz zasięg nadawania nie był tylko indonezyjsko-polski. A oto on, pamiętacie? Ściął włosy. Hello.
How are you?
Oh, it's Kela.
About the jungle, we have to see orangutan. We have a camp in the jungle. We have a romantic candle in the jungle.
Oh,
And you can, if you lucky, you can see white gibbon and black gibbon.
yeah. And about tiger also?
Yeah, if you lucky, then if the tiger, sometimes we need like a long trek, like a 7 day.
Aha, okay. Later I talk in. A ja dodam w sekrecie, że największe szczęście mieli ci turyści, którzy mieli okazję spotkać się z Kelą. I właśnie z nim pójść na trekking do dżungli, bo są to gwarantowane, niezapomniane przeżycia. To, jak ten chłopak komunikuje się z przyrodą, to wkrótce pokażę i będą to mogli potwierdzić moi znajomi, koleżanki i koledzy z Polski, którzy tutaj byli.
Dla Polaków wyruszających w podróż niebawem linki do profilu na Facebooku Keli zamieszczę w opisie pod filmem, bo teraz to chciałam się podzielić z Wami tymi świątecznymi klimatami, jakie dotarły nawet tutaj, w tropiki. Już nie rozpaczam od paru dni, że brak mi zimy przez piąty rok z kolei, bo oto niespodzianka pogodowa niesamowita. Tego jeszcze najstarsi mieszkańcy Bukit Lawang i okolic nie pamiętają. Temperatura od 2 dni jest tak łaskawa, że dla mnie to jest czym oddychać, a oni zaczęli się ubierać cieplej. Jeszcze tak nie było, żeby olej kokosowy, który w ciepłych krajach ma zawsze konsystencję płynną, stężał. Na przykład ten sam olej kokosowy w Polsce to ja kroiłam nożem albo wyciągałam łyżeczką, miał konsystencję masła. W ciepłych krajach jest on zawsze płynny, a tu nagle w kuchni patrzę na swój termometr w butelce pod tytułem klapa, czyli olej kokosowy. I cóż, i on jest cały biały i nie ma go jak wydostać. Po prostu jeszcze takiej historii tutaj nie było. Mamy więc piękne oziębienie klimatu. A już za chwilę znajdziemy się na bożonarodzeniowym koncercie. I to organizowany przez moich muzułmańskich znajomych, którzy tutaj prowadzą piękny pub. I próbujemy zamieniać wodę w wino.
Di bambu teras.
He need telephone for <laughs> playing.
Jest już późny wieczór i młodzież się z nami żegna. Zwróćcie uwagę, jaki tutaj jest piękny zwyczaj. To nie tylko podawanie rąk. W Indonezji podczas uścisku dłoni osoba młodsza dotyka czołem ręki osoby starszej, a potem obydwie osoby kładą tę swoją podaną wcześniej rękę na sercu. A ja już wracam do swego lasu deszczowego tuż pod dżunglą. I po drodze spotkałam przepiękne drzewo bożonarodzeniowe, co prawda nie iglaste, nie jest to choinka, ale równie piękne. A potem, tuż przy księżycu, pojawiła się gwiazdka, która zawsze jest pierwsza. I pomyślałam swoje największe życzenie, że tym razem, już niedługo, w nowym roku, spotkam się ze swym synem.
Amen. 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 Amen.